W dzisiejszym odcinku Innej Historii będzie o tym, czemu świat skończył się cztery lata temu, kto wymyślił najbardziej porypaną grę w piłkę oraz na ile sposobów można rytualnie zabić człowieka. Na temat okrąglutkiego dziesiątego odcinka Innej Historii postanowiłem wybrać najważniejsze cywilizacje prekolumbijskie, czyli Azteków, Majów i Inków. Pogadamy sobie głównie o religii oraz rytuałach z nią związanych, ponieważ wyrywanie serducha na szczycie piramidy to jest taki najczęściej przywoływany przez nas obrazek, kiedy myślimy o tych cywilizacjach. Na początek trzeba sobie jednak wyjaśnić, kto jest kim, bo wiele osób myli na przykład Azteków z Majami. I zdarza się to nawet takim sławom jak Mel Gibson. No więc dobra, Inkowie. Państwo Inków obejmowało wybrzeże Pacyfiku wzdłuż Andów. Jest to najmłodsza i najbardziej pokojowa cywilizacja tego regionu, a kojarzyć ją możecie dzięki Cusco i nowym szatom króla. Dalej mamy Majów, czyli lud, który ostro namieszał nam w głowach w okolicach roku dwa tysiące dwunastego. Majowie są najstarszą cywilizacją, którą zajmujemy się w tym odcinku. Mieli oni bzika na punkcie czasu. Stworzyli własny kalendarz oraz wiele dzieł z zakresu religii, matematyki czy astrologii. Według zwolenników teorii spiskowych to właśnie oni mieli mieć dobre kontakty z cywilizacjami pozaziemskimi. No i na koniec Aztekowie. Rozkwit tej kultury miał tak naprawdę miejsce już po upadku Majów. Ich stolicą było Tenochtitlan, czyli dzisiejszy Meksyk. To właśnie Aztekowie byli tymi słynnymi wyrywaczami serc. Ale nie skupiali się tylko na tym. Obdzieranie ze skóry, zabijanie noworodków czy obcinanie głów to jest taki aztecki standard. Inkowie byli cywilizacją stosunkowo pokojową i nie składali bogom ofiary w ludziach. Zamiast tego podbite plemiona starali się cywilizować. Ofiary zdarzały się w rzadkich sytuacjach i w najmniejszym stopniu nie były standardem. No to skoro nudni Inkowie zostali już odhaczeni, to możemy przejść do czegoś bardziej soczystego. Na początek Majowie i wbrew temu, co pokazał Mel Gibson w swoim Apokalipto, nie byli takimi krwiożerczymi dzikusami. Owszem, ofiary w ludziach się zdarzały, ale raczej w trochę innej formie. Takim najbardziej znanym przykładem jest cenote w Chichen Itza. Była to wielka naturalna studnia, do której kapłani wrzucali młodziutkie dziewczyny. A wszystko po to, żeby przypodobać się bogu deszczu. Obraz Indian przedstawionych w Apokalipto o wiele bardziej pasowałby do Azteków. Aztekowie to byli naprawdę nieźli wariaci, składali ofiary na każdą okazję. Była to cywilizacja typowo wojownicza i w momencie przybycia konkwistadorów z Europy mogła się pochwalić naprawdę sporym imperium. I trzeba sobie od razu powiedzieć, że to składanie ofiar z ludzi to nie była żadna fanaberia. Dla Azteków była to kwestia być albo nie być, a wszystko z powodu religii. Wierzyli oni, że ziemia i słońce były już niszczone czterokrotnie, więc żeby uniknąć piątej apokalipsy, Aztekowie woleli utrzymywać dobre kontakty z bogami. I to nie wina Azteków, że ci ich bogowie to byli naprawdę krwiożercze typy. Żądali oni różnych ofiar w różnym czasie, A robili to najprawdopodobniej dlatego, żeby się na ludziach odegrać. Odegrać za to, że to właśnie bogowie musieli poświęcić się, żeby stworzyć świat po raz piąty. Dodatkowo każdy z bogów miał różne gusta i Jesus, jak oni się dziwnie nazywali! Na początek Bóg Słońca, czyli, uwaga, Huitzilopochtli. Był to najważniejszy z azteckich bogów i najprawdopodobniej dlatego przyjmował ofiarę tylko z ludzkiego serca złożoną na szczycie piramidy. Jeńca kładziono na okrągłym kamieniu, następnie go rozciągano, a kapłan wycinał serce ładnie ozdobionym nożem. Serducho lądowało w specjalnym naczynku, a zwłoki ofiary były strącane ze schodów piramidy. Reszta ofiary nie mogła się jednak zmarnować, więc lud dzielił ją między siebie. Odpowiednio przyrządzonego człowieka konsumowano. Kolejną boginią jest Teteo Inan, czyli Matka Ziemia. Jej okresem był czas żniw, a jej ofiarą kobiety, które miały być taką formą wyobrażenia bogini. Z ofiary rytualnie zdejmowana była skóra, którą później ubierał na siebie kapłan. Dalej mamy Xipetoteka, czyli boga płodności. Jego ofiary miały być przywiązywane do słupa, a następnie naszpikowane strzałami. Krew, która wypływała ze szczęśliwców, symbolizowała wiosenny deszczyk. A skoro już przy tym deszczu jesteśmy, to przejdźmy do boga deszczu, czyli Tlaloka. Domagał się on ofiary storturowanych dzieci, których łzy miały przypominać deszcz. W ogóle to ci Aztekowie mieli całkiem porąbaną symbolikę, ponieważ płacz dziecka symbolizował akceptację Boga i to, że przyjął on ofiarę. Kolejnym bogiem na naszej liście jest Tonactecuhtli, czyli bóg kukurydzy. I znowu jak bumerang powraca kwestia tej symboliki, ponieważ ofiarami tego boga miały być kobiety, a dokładnie ich głowy. Mało tego, głowy musiały być ścięte w dniu składania ofiary, bo symbolizowało to żęcie kukurydzy. A na koniec coś dla zakochanych, czyli Bóg miłości, Xiuhtecuhtli. Jego ofiarami mieli być nowożeńcy, a formą śmierci spalenie, okraszone wyrywaniem serduszka. Ocenia się, że na terenie całego Meksyku składano bogom w ofierze rocznie dwadzieścia tysięcy osób. I tu pojawia się odpowiedź na pytanie, dlaczego Aztekowie toczyli tyle wojen, no bo pomyślcie sobie, czy jeżeli musielibyście składać rocznie dwadzieścia tysięcy osób w ofierze, to wolelibyście posłużyć się swoimi ludźmi, czy raczej obcymi plemionami? Odpowiedź chyba jest oczywista. Te ofiary musiał ktoś jednak składać. Takimi pośrednikami pomiędzy bogami a ludźmi byli kapłani. Pełnili oni bardzo ważną funkcję w społeczeństwie. Cieszyli się dużym szacunkiem, ale nie sympatią, ponieważ lud zazwyczaj ich unikał. Kapłani, będąc odludkami społecznymi, często stawali się religijnymi fanatykami bądź po prostu wariatami. Ich życie miało trzy ważne zasady. Zero seksu, ścisły post i nieobcinanie włosów. To trzecie było szczególnie ważne, ponieważ to właśnie po włosach kapłanów miała spływać krew ofiar. Ta aztecka religijność i symbolika przenikała nawet do takich dziedzin życia jak sport. Sport, panie i panowie, ponieważ Aztekowie, i nie tylko Aztekowie, ponieważ inne ludy Ameryki też, Lubili sobie haratnąć w gałę. Co prawda u Azteków nawet zasady gry w piłkę musiały być dziwne. Naprzeciwko siebie stawały dwie pięcioosobowe drużyny, których celem było przerzucenie ciężkiej, bo aż trzykilogramowej piłki przez obręcz zaczepioną na ścianie boiska. Żeby nie było za łatwo, piłkę można było odbijać tylko łokciami, biodrami i udami. To wszystko poza aspektem sportowym musiało mieć jakiś cel, a była nim rywalizacja dobra ze złem. Jedna drużyna reprezentowała dobro, a druga zło. A jak wszyscy wiemy, dobro zawsze musi zwyciężyć. Mecze były więc często ustawiane, a czy jest lepszy sposób na zapewnienie zwycięstwa naszej drużynie niż zagłodzenie przeciwników i połamanie im kończyn? Po meczu kapitanowi przegranej drużyny obcinano głowę, co miało właśnie symbolizować triumf dobra nad złem. Taka śmierć to nie był żaden obciach, ale wręcz zaszczyt, ponieważ głowa symbolizowała tutaj odrodzenie. Podsumowując ten odcinek, można dojść do bardzo nieprzyjemnych wniosków o Aztekach i pomyśleć sobie o nich jako o krwiożerczych dzikusach, ale zanim osądzicie, to zastanówcie się. Pomyślcie sobie, że żyjecie w takim społeczeństwie i z dziada pradziada wszyscy składają ofiary bogom, żeby uniknąć apokalipsy. I czy mielibyście tyle jaj, żeby pięknego, pewnego, pewnego pięknego poranka obudzić się i powiedzieć wszystkim: słuchajcie moi mili, dzisiaj nie składajmy ofiary, zobaczymy co będzie. No raczej wątpię. Myślę, że stawka mogłaby być zbyt duża. Patrząc na to z innej strony, Rzymianie, którzy uchodzą za cywilizację bardzo rozwiniętą kulturowo, organizowali krwawe igrzyska, a wszystko po to, żeby zabawić lud. I pomyślcie, jak na tym polu wypadają Aztekowie, którzy składali ofiary, ale byli przekonani, że w ten sposób ratują swój świat. Raczej stałbym tutaj po stronie Azteków. To już wszystko na dziś. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Jak zwykle zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę oraz komentowania, co zmieniać, co poprawiać i, i, i tyle. Eee, zapraszam również do polubienia fanpage'a na Facebooku, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda inna historia zza kulis. W następnym odcinku opowiem o tym, jak świetna była nasza husaria, ale to już zupełnie inna historia. Odmeldowuję się i do zobaczyska. Unga bunga, unga bunga, unga bunga, uh.